Cześć! Czy ty też czekałeś prawie siedemdziesiąt dwa dni na powrót Ekstraklasy? No wiem, ja też nie. Ile można oglądać niedawnego mistrza Polski Piasta Gliwice, który upadla się na dole tabeli? Dlatego obstaw już dziś, czy Piast spadnie do pierwszej ligi. Otwórz konto z kodem Mareczek. Link znajdziesz w opisie. Ciuła jak Mareczek.
Dzień dobry. Chciałam podziękować wszystkim za przybycie na naszą konferencję pod nazwą Strategia piłki nożnej kobiet w Polsce na lata dwa tysiące dwudziesty drugi dwudziesty szósty. Zapraszamy naszego pierwszego gościa, pana prezesa. Brawo.
Witam serdecznie. Dziękuję bardzo za zaproszenie mnie, prezesa, na konferencję dotyczącej polskiej piłki nożnej.
Piłki kobiet.
Piłki kobiet?
W Polsce.
W Polsce.
Panie prezesie, to my dziękujemy za przybycie.
No.
Konferencja ta dotyczy strategii piłki nożnej kobiet w Polsce na najbliższe lata.
No i bailando.
Panie prezesie, czy możemy prosić o kilka słów związanych z tym programem?
Eee, aha, oczywiście. Ogólnie to fajnie, że kobiety wreszcie zaczną grać piłkę nożną w Polsce.
No ale one już grają od wielu lat.
Co?
No tak.
I to tak legalnie?
Panie prezesie.
Żartuję. To nie jest temat do żartów. Dobra tam, nie dramatyzuj, płaskoklates. No więc bardzo się cieszę, że piłka nożna kobiet w Polsce zyskuje na popularności. Szkoda tylko, że same kobiety mają ją głęboko w dupie.
Panie prezesie.
Żartuję. Albo i nie. Panie pozwolą, że przeczytam z kartki kilka mądrych słów zapisanych przez moich współpracowników. Koleżanki i koledzy, realizacja nakreślonych zadań programowych pociąga za sobą proces wdrażania i unowocześniania odpowiednich warunków aktywizacji. Praktyka dnia codziennego dowodzi, że stały wzrost ilości i zakres aktywności umożliwia w większym stopniu tworzenie kierunków postępowego wychowania.
I co to znaczy?
Absolutnie nic.
No to może prezes opowie dokładnie, co mieści się w tej strategii? Jakie idą wraz z nią pozytywy dla piłki kobiet?
O Jezu, ogromne.
A dokładnie?
A dokładnie to przestań już sapać. No dobra, powstała mapa, na której możemy zobaczyć, która miejscowość chce otworzyć nową szkółkę piłkarską kobiet.
No i to jest konkret.
Oto ona.
Ale ona jest pusta, panie prezesie.
Na to wygląda, ale mapa powstała.
No a jakieś realne działania?
Proszę bardzo, planujemy zorganizować bezpłatne festiwale piłkarskie.
Gdzie?
Proszę bardzo, Zalipie, Lanckorona, Ojców, Mięćmierz, Międzygórze, cała Polska.
No ale...
Kobiety będą grały pokazowe mecze.
No w sumie spoko.
Pokazowe mecze z karłami.
Panie prezesie!
No dobra, z niskorosłymi. Lepiej?
No ale tak nie można.
Można.
Przecież to nie fair.
Racja, dlatego karzełków będzie tylko dziewięciu na boisku, by wyrównać szanse.
Panie prezesie!
No dobra, to się jeszcze dopracuje.
A co z dofinansowaniem?
Oho, wchodzimy na kasę.
Piłkarki w Polsce chcą też godnie zarabiać. Właśnie. Tak.
Drogie panie, chwileczkę. Trzy, dwa, jeden. Ojeju, no telefon. Akurat w takim momencie, ja przepraszam, to pewnie zagranica. Muszę odebrać, rozumiecie? Kontynuujcie. Marek?
Prezesie, dzwonię dokładnie o tej godzinie, jak prezes chciał.
Marek, jesteś kurwa jak polskie koleje państwowe.
Taki punktualny?
Nie, cholernie drogi w utrzymaniu.
Aha.
No opowiadaj.
No więc od początku odebrałem selekcjonera z lotniska. Mister Szantusz, welcome in Polandia.
Papieroszek.
What?
Papieroszek.
To znaczy ja nie palę. Selekcjoner ma już gwoździa w gębie, także...
K.
Nic, nic, let's go. No więc trochę go przywiozłem po Warszawie.
Gdzie?
What is this?
This is Pałac Kultury and Nauki.
Why?
Co why?
Why here?
Czemu tutaj? I don't know. Jest tu. I chuj.
Hmm.
Już tak sixty-eight lat.
sixty-eight?
Yes. Ma tyle samo lat co, co you.
It is very old, just like me.
Już dawno powinni go Terminator. I do piacha.
Hmm.
Y, joke?
Ha, ha, ha.
Ha, niezła mela.
Papieroszek?
No dobra, gdzie żarli? Chciałem pokazać Szantuszowi dobre żarcie w Warszawie. No i? Chciałem iść do Wojciecha Amaro. Do Wojtka Basiury? No. Eee, trzeba było iść na Turasa. Na Turasa? Taniej i smaczniej. No w końcu wybraliśmy Żołaninie. A tego nie znam. Bo to po portugalsku. Biedronka. Później pokazałem Szantuszowi Wisełkę. And this is nasza Wisła.
Wisła. And what is this?
Y, syrenka.
Syrenka. What is syrenka?
A woman with fish odwłok.
Hmm.
A symbol of Warszawa. A później kilka miejsc ciekawych i wartych. This is skrzyżowanie Miodowa and Długa. This is a place, gdzie słynny Polish footballer Michał Żewłakow had stłuczka with autobus.
Hmm. Interesting.
O, and here w tym budynku is a Dzień Dobry T V N program. Here Kasia Cichopek and the best dziennikarz sportowy in Polandia Maciej Kurzajewski się spotkali. And together powstali Kurzopki.
Kuszopki. Interesting.
No i pojechaliśmy już do siedziby związku. Czyli jesteście na miejscu. Tak, właśnie Szantusz rozmawia z Betonem. Marek, szybko odciągnij Filipę od niego. Czemu? Bo Beton będzie chciał przyciągnąć Szantusza na swoją ciemną, komunistyczną stronę. Jezu! Mister Santusz, czy znajoma jest panu ideologia marksizmu-leninizmu?
Sim? Ke?
P Z P R, kurwa!
Papieroszek?
A lubię sobie popalić co nieco.